Gatunek survivalu w wielu tematykach jest dosyć znany, tak samo oczywiście jest w przypadku japońskich animacji, dlatego dzisiaj postanowiłem przygotować listę takich anime. W samym odcinku pomógł mi mój kumpel Kacper, oczywiście ciebie pozdrawiam, a wam życzę miłego oglądania, no i co, lecimy z tym. Jest spokojny, niedzielny poranek. Wychodzisz sobie na spacer po mieście, spoglądasz na duży mur otaczający miasto i tą jedną czerwoną twarz, wiedząc o tym, że przynosi on tobie bezpieczeństwo i spokojny sen. Czerwona twarz? O cholera, tytan! Tak pewnie wyglądała codzienność ludzi w świecie Ataku Tytanów, gdzie nigdy nie mogą mieć pewności o swoje jutro. Zawsze istnieje ryzyko ataku tytułowych bestii, które są bynajmniej pokojowo nastawione. Do tego dowiedzenie się, że niektórzy mogą się w tych tytanów zamieniać, to już w ogóle strach, że ci sąsiad zamieni się i pożre w nocy. No może aż tak nie, ale dalej wszechobecny strach i próba przeżycia w świecie, w którym na szczycie łańcucha pokarmowego stoją istoty o wręcz niezrównanej sile, nie jest choćby przyjemna. Doktor Stone jest chyba jednym z najciekawszych dodatków anime, które opierają się na przetrwaniu w dziczy, bo dosłownie cały świat stał się jedną wielką dżunglą i to nawet nie miejską, gdzie pies zawija kumpla. Ponad trzy tysiące lat temu zabłysło zielone światło i cała ludzkość zamieniła się w kamień. Jednak po tym czasie obudził się nastolatek wypełniony ambicją i dużymi pokładami wiedzy o nauce wszelakiej, próbujący przywrócić cywilizację. Zważając na to, że jest to zwykły naukowiec, bez jakiejkolwiek siły i wytrzymałości, wzmacnia w pewien sposób przekaz, że wiedza w przetrwaniu ma duże znaczenie. Osama Game, czyli tak zwana gra w króla, pojawia się w wielu produkcjach gatunku Slice of Life, czy też w haremach z jakiegoś powodu. W tym wypadku jednak zamiast sielankowej zabawy dla młodzieży dostajemy mocną rzeź. Niewykonanie zadania od króla, które przychodzi drogą S M S na telefony biednych uczniów, skutkuje niczym innym jak śmiercią. W ostateczności zmuszeni są nawet zabijać swoich współuczniów, a żeby to przetrwać, co wychodzi im z różnym skutkiem. Czy uda im się przeżyć i zakończyć ten cykl, to o tym już sami musicie się przekonać. Ach, przyszłość, futuryzm i ich te kosmiczne wojaże wymyślnymi jednostkami kosmicznymi w nieznane. Wyobraźcie sobie, że zostajecie wybrani do wzięcia udziału w szkolnej wycieczce na kosmiczny obóz na inną planetę. Wiedząc o bezpieczeństwie takiego transportu, oczywiście, że się zgadzacie i lecicie. Jednak na miejscu na wskutek dziwnego zdarzenia wyrzuca was w nieznane miejsce w kosmosie obok jakiegoś opuszczonego statku kosmicznego. No i weź się tu, człowieku, nie załam psychicznie, wiedząc, że prawie zginąłeś w kosmosie, bo jakaś dziwna kula światła postanowiła cię połknąć. No ale cóż, od tego momentu bohaterowie są skazani na drogę powrotną, podczas której zmuszeni są do odnawiania zapasów na nieprzyjaznych im planetach.
Sounan Desuka, czy jesteś zagubiona? Tytuł doskonale oddaje sytuację, w której znalazły się główne postacie po rozbiciu się ich samolotu w trakcie lotu na wycieczkę. Znalazły się na niezamieszkałej wyspie, musząc przetrwać do momentu, aż ktoś ich odnajdzie. Pomaga fakt, że ojciec jednej z czterech dziewczyn trenował ją w sztuce przetrwania w dziczy, więc jakoś na pewno sobie poradzą. Jest to ciut lżejsza produkcja od innych tego typu, bo jednak ma ona w jakimś stopniu uświadomić widza o zagadnieniu survivalu, będąc ubranym w swoistą otoczkę anime dziewczynek. Jeżeli ktoś szuka takiego tytułu, to polecam. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście pamiętajcie o aktywności, no i śmiało dawajcie propozycje do kolejnych filmów czy też topek. Do zobaczenia już niedługo. Siemanko!